Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony Polski Kolekt i to jest pierwszy odcinek na tym kanale. Dzisiaj, żeby nie przynudzać tego odcinka, zagram sobie w Brawl Stars. O, przepraszam, najpierw pokażę wam gry, jakie mam. Możecie pisać w komentarzach, w co bym mógł pograć, jakie bym mógł przetestować gry i też jakie mógłbym robić w tych grach challenge. I czy na przykład zaczynać od nowa te gry. No. Dobra. To zagramy sobie 10 meczy. Jak widzicie, mam już tutaj przygotowany trochę ten Brawl Boxów. Zobacz, pokażę wam też sklep. W ogóle mamy nową tarę. No, spoczko, spoczko. Dobra. Dzisiaj zagramy sobie 10 meczy na solo, a potem, no może więcej, ale potem, ale jak nam się, no 15, a jak nam się skończą, a na koniec odcinka zrobimy sobie opening. Dobra, to ja będę sobie grał Piperką. Oczywiście solo, żeby nie było. <clears throat> Dobra, lecimy z tymi typami. Kurde, o kurde. O kurczę. Nie, już po mnie. Przepraszam was bardzo za tą gierkę, ale coś mi nie pykło. To lecimy jeszcze raz. Przepraszam was za ten kaszel, ale jestem trochę chory. Więc i za mój głos, więc proszę, nie hejtujcie mnie za to. No tik, odczep się ode mnie, ty głupolu. Nie ma. Ja się tak łatwo nie dam. A i proszę was, żebyście zostawili pod tym odcinkiem lajka i subskrypcję, jakbym mógł was prosić. Bo dopiero co ten kanał otworzyłem, więc wiecie, więc chciałbym mieć tam jakieś lajki. Ale bardzo mi było miło, gdybyście zostawili lajka i subskrypcję i kto napisze w komentarzu zły tik, to dam mu serduszko do tego komentarza. Dobra, nikogo nie ma w krzakach.
Kurde, coś mi teraz nie idzie. A przed chwilą. O, kurde. Dobra, może zmienimy sobie postać. <clears throat> To była już druga gierka. Zagramy sobie może z Spike'iem. Tak, z Spike'iem sobie zagramy, to będzie dobry wybór. Myślę, że teraz wygramy mecz. <clears throat> Dobra. Lecimy. A tam jakaś szelka jest. Jak widzicie, jak zauważyliście, mam właśnie na tym Spike'u dwa Star Powery. Ale ja wolę używać tego, bo ja za bardzo leczącym nie umiem grać. A w ogóle to moim zdaniem leczący to trochę marnotrawstwo ulta. Więc wolę nim grać i jeszcze mogę zdobyć dwa Star Powery do Szelki. A co ty się tutaj sojuszujesz? Możecie mnie dodawać, znaczy, nie no, w sumie nie, bo ale gdybyście chcieli, to możecie mnie dodać. Jakbyście zdążyli wpisać teraz kod na przykład. Dobra, lecimy dalej. Tutaj się za bardzo nie dzieje. Ja chcę killa. Chcę iść na killa. Dobra, jest szelka. Upierdliwa. Kurde, zabiła nas. Ale dobra, to była już trzecia gierka. Może sobie zmienimy zadymiarza. Dobra, ja was nie będę przynudzał i zaraz się widzimy. Dobra, ja już jestem z powrotem. Wybrałem sobie Bibi. <clears throat> A to jest już czwarta gierka. Tam widzę jakąś Bi. Kurde. No, jak? Dobra, to ja może się... To chyba nie był za dobry pomysł, żeby wziąć Bibi. Dobra, to ja się... No... Dobra, to ja się widzę za chwilę. I oto tak lecimy już z szóstą gierką. <clears throat> Ojej, jakiś bocik nam się trafił. To dobrze. <clears throat> W sumie nie wiem, co ja zrobiłam, ale dobra. Dajcie typów. O, dobra, jest. Piper. O kurczę, to ja się może wycofam lepiej. Dobra, nie trafił mnie ten bot. Dobra, idziemy teraz. Dobra, robiony. <clears throat> To sobie postawimy działko. Dobra, zostały nam trzy osoby, w tym ja. To tak naprawdę dwie, a znaczy dwie do pokonania nam zostały. To spróbuję te dwie osoby zabić. O dobra, już jedna leży, a jednak nie niestety. Dobra, jednak leży. Kurde, jeszcze ta Piper mi została. Dobra, dostała mocno. I leży. Dobra. I tak oto lecimy już z siódmą gierką. Już siódma. <clears throat> Do tej gierki wziąłem sobie Mortisa. Dobra, już leży Bi. Łatwiutko. Przepraszam was. No, strefa mnie zaraz wskazuje. Dobra. Mamy już 4 power cubesy. Zabiliśmy jedną osobę, a tutaj widzę już kolejną. Kurde. Kurczę, ten Dynamike przewiduje moje ruchy. Dobra.
Nie, nie mam na to słów. Ale tak już oto lecimy z ósmą gierką. Tak, z ósmą. No dobra. Zostawiłaś... Bibi zostawiła darmowego Power Cube'a, dzięki ci. Znaczy jaka Bibi, przepraszam. Bibi. Już się mylę. Możecie też napisać w komentarzu, czy mam zacząć Brawl Stars od początku, czy nie. Dobra. Aha. O nie. No nie. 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 Kurczę. <clears throat> Trochę słabo wyszło. Ale tak oto już lecimy z dziewiątą gierką. Tak, z dziewiątą. Już tak szybko?
No way!
No way.
Please have mercy!
No, coś nie pykła ta gierka. Ale tak oto już lecimy z dziesiątą gierką. Z dziesiątą już. No to Spajku. Dobra. Nie ma na szczęście Star Powera. To jest szczęście w nieszczęściu, no. O kurde, to ja będę uciekał lepiej. O kurde. Tak jak myślałem, że ktoś będzie w tych krzaczkach, a tutaj Rosa nas zaskoczyła. Ta niemiła Rosa. O kurde, Colt. Uff, nie trafił. O kurde, teraz trafił. O nie, o nie, jesteśmy zagrożeni. Nie dość, że mamy 0 power cubesów, to jeszcze nikogo nie załatwiliśmy, a jest jeszcze 7 zadymiarzy aż. Nie, nie, nie. Kurde. I tak oto lecimy już z 11. gierką.
Dobra, dostał. Ten mister jakiś tam, bo już zapomniałem, jak on się nazywa. To jest dopiero świeżo co wstawiona postać. O ty, dopiero od wczoraj jest. O nie, o nie, leżymy. Ej. Ta postać jest dobra. Myślałem, że ona jest słabsza. I tak oto już lecimy właśnie z 12 gierką. Tak? Tak, z 12.
Prime time, baby! Check out my guns! <laughs> Cheater!
No co jest? Czemu
Too pretty!
Czemu wszyscy muszą na mnie iść? I tak oto niestety już lecimy z 13 gierką, bo te gierki coś są strasznie szybkie. No dobra, już jeden leży, Dynamike. I kto lubi skina, i kto lubi nowego skina do Tary, niech zostawi lajka. Bo mi się serio podoba. O kurde, ten Bona załatwił, ale dobra, trzecie miejsce, już lepiej. I tak oto już lecimy z 14 gierką.
Get scrappy!
Bi mamy tutaj. Widzę, że tutaj Bi ma problem z 8-bitowcem. I chce mieć też problem ze mną, widzę. I kolejna Bi. Dobra, dostała. Ja też dostałem. Niestety. Dobra, leży Bi. Mamy już dwa power cube'y. Trzeba się trochę podleczyć. To jest Bi. Dobra, dobrze jest. Haha! Ale popsuła sobie akcję. Kurczę. Niepotrzebnie trochę podchodziłem po tego Power Cube'a.
Poczekamy sobie 4 minuty. Ja zrobię w tym czasie cięcie, żeby was nie zanudzać. Więc za 4 minuty się widzimy i rozegramy ostatnią gierkę. Dobra, witam was po cięciu. Zagramy sobie jeszcze dwie gierki. Albo nie, jedną sobie zagramy przecież, bo doładowały mi się te żetonki i akurat kolega mnie zaprosił, to zagramy sobie na duo z kolegą tutaj. To i zaczynamy 15. gierkę tak naprawdę, ostatnią już w tym odcinku i zrobimy sobie opening. Dobrze, że są podwójne żetony na weekend. Jak właśnie tutaj kolega gra Piperką, ja gram Darrylem. Przepraszam was za to. Kurde. Dobra, to ja się może lepiej wycofam. Dobrze. Ale ta Penny teraz to zlamiła. Dobra, dobrze jest. Dobra, tutaj prawdopodobnie to raczej wygramy. O kurczę. Dobra, no tak jak mówiłem. Właśnie teraz gierkę wygraliśmy. Plus 9 pucharków, Darryl na 15 randze. I zdobyliśmy razem 40 żetonków. No to robimy opening. Niestety nie zdobyliśmy tutaj żadnej skrzyneczki, ale mamy 5. No to zobaczymy, co nam wypadnie. Dobra. Niestety nic, ale kolejna. 50 żetonków. 5 ulepszeń do Piperki. 6 do El Primo i żadnego bonusa. Dobra, 18 końców. 5 ulepszeń do Bo. 6 do Piperki, żadnego bonusa. Teraz będzie czwarta skrzynka. Uwaga. 14 końców. 5 ulepszeń do Piperki. 8 do Bibi. No i żadnego. Zapomniałem jak to się... Bonusika. I uwaga, i ostatnia skrzyneczka. 30 końców. 4 ulepszenia do 8-bitowca.
I 6 do gena i żadnego bonusika. Dobrze, to ja wam dziękuję dzisiaj za odcinek. To wszystko na ten odcinek. I pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, lajka. Ja jestem nowym youtuberem i postaram się jutro też nagrać ten odcinek. Zanim skończymy, to jeszcze wam pokażę, jakie mam gry. Tutaj mamy Stop Me, Akinator, Clash Royale, Brawl Stars, Pixel Gun 3D, Pixel Art, Rayman Advent, Fortnite. Tutaj to nie jest gra jakby co, Pokémon Go nie jestem zalogowany, więc nie będziemy grać. Monster Legends, Hero Strike, Assassin, Battlelands, Alien Shoots, Shooter, Color Switch i Tank Stars. Na wszystkich tych grach mamy jakieś poziomy. Jeszcze raz zostawcie lajka, subskrypcję i piszcie, w jakie gry mam grać, w jakie mógłbym grać, pomysły na kolejny odcinek, jakieś challenge, też jaką mógłbym jaką mógłbym przetestować grę, no i jaką też bym mógł zacząć od nowa grę. To ja wam dzisiaj dziękuję za odcinek i do następnego. Pa!